Program unijny Złoty Standard w obsłudze klienta to promocja i certyfikacja dla małych i średnich hoteli oraz obiektów hotelowych w Polsce. W ramach programu Złoty Standard audytorzy odwiedzą 250 obiektów hotelowych i hoteli w Polsce i wskażą te z nich, w których warto się zatrzymać, które są najlepiej przygotowane do tego, by świadczyć usługi na poziomie europejskim.
Badania prowadzone przez audytorów są bezpłatne. Sprawdzany jest nie tylko stan pokoi, ale kilkadziesiąt najważniejszych elementów funkcjonowania obiektów. Od procedur obsługi gości po reklamę i informacje w miejscu działania.
O tym, czy obiekt hotelowy bądź hotel świadczy usługi na poziomie europejskim, decyduje to, jak działa recepcja, jak wyglądają i są przygotowane pokoje, jak funkcjonuje obiekt gastronomiczny, jak funkcjonują inne usługi okołohotelowe w obiekcie.
Ta kamienica w centrum malowniczego Giżycka niedawno jeszcze była zaniedbanym budynkiem z mieszkaniami komunalnymi. Zaadaptowanie zabytkowego obiektu na hotel wymagało dużego nakładu inwestycji.
Cały budynek był tak zdewastowany, że prace były prowadzone od samych podstaw. W pomieszczeniu, w którym się teraz znajdujemy, był składzik węgla. Wszystkie pomieszczenia były zdewastowane. Odrestaurowanie ich pochłonęło wiele pracy ludzkiej i wiele wysiłku.
Dziś w kamienicy mieści się nowoczesny hotel o wyszukanej architekturze i aranżacji wnętrz. Przestronne pokoje urządzono z nawiązaniem do historii obiektu.
Oryginalne ornamenty i sklepienia oraz dekoracje łazienek zachowują klimat i nastrój minionych czasów. Sala restauracyjna oraz sala konferencyjno-bankietowa umiejscowiona jest w piwnicy kamienicy, dodając odpowiedni nastrój i szyk przy oryginalnym kamieniu pruskim, który dodaje uroku dla naszego obiektu.
Złoty standard obsługi w takich obiektach jest ważny, bo Polska chce promować swoją ofertę turystyczną nie tylko na skalę europejską, ale i światową. Motywem są wielkie imprezy jak Mistrzostwa Euro 2012, ale też walory przyrodnicze wielu regionów Polski.